Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista. Jak widzimy na załączonym rysunku będziemy przygotowywać model próbki do badań, do badań wytrzymałościowych, badań niszczących według normy P N E N I S O sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa myślnik jeden. Dla uściślenia więcej informacji w tym zakresie znajdziemy na przykład na stronie Polskiego Komitetu Normalizacyjnego. Tak ogólnie powiem, że ta norma, z tego co pamiętam, jest dosyć obszerna, natomiast z racji tego, że nie mam aktualnie do niej dostępu, to wymiary, które przygotowałem do wykonania modelu w niniejszym odcinku, są powiedzmy w jakiś sposób przybliżone, orientacyjne i służą jako, prawda, temat edukacyjny, zatem tutaj jakby nie gwarantuję, że one są zgodne z normą, po prostu aktualnie nie mam możliwości weryfikacji tego. I teraz pan Witold potrzebuje pomocy, jak sprawnie narysować kształt takiej próbki w programie FreeCAD i ma też swoją ideę, jak do tego podejść, dlatego, że tak powiem, będzie to właśnie materiał stricte taki edukacyjny. I teraz przeczytam tylko fragment informacji, wiadomości od pana Witolda, jakby ta najbardziej istotna. Nie chciałbym rysować jako całość, tylko środek jako prostokąt, a oba boki jako dwa kwadraty, które mają te przejścia właśnie tutaj po łuku. I te trzy figury połączyć ze sobą i poucinać linię łączenia, jak to zrobić na przykład w Sketcherze. Więc teraz po kolei. Jesteśmy aktualnie w module TechDraw po to, abyście się mogli zapoznać z kształtem, zarysem próbki, którą, którą będziemy tworzyć, którą potrzebuje jakby yy, rozpoznać pan Witold. I teraz po kolei utworzymy sobie nowy, nowy dokument i przejdziemy sobie do modułu Part Design, w którym utworzymy sobie nowy szkic. I teraz przyjmijmy na potrzeby niniejszego materiału, że wybierzemy sobie płaszczyznę X Y do tworzenia szkicu w ten sposób, że oś Z będzie normalna do naszego ekranu. W taki, w taki sposób na początku będziemy podążać za ideą pana Witolda, ale od razu powiem, że tylko początkowo, aby pokazać kwestię ucinania łączenia linii. Natomiast zrobimy to w sposób o wiele prostszy niż to, w jaki sposób tutaj wynika, prawda, z pierwszych myśli pana Witolda. I teraz tak. Powiedzmy, że wybierzemy sobie ten prostokąt wyśrodkowany tak, aby tutaj jakąś bazę sobie wstępnie ustalić względem zera. I teraz to, co sugerował pan Witold, aby utworzyć sobie dwa prostokąty i które następnie sobie te zarysy połączyć. Dodam, że już w tym podejściu nie będziemy tworzyć tych zarysów, bo sami zobaczycie, że nawet na tym etapie przygotowanie tego szkicu będzie wymagało, no można powiedzieć, dużo pracy, a za chwilę się dowiemy, że można to zrobić ekspresowo bardzo łatwo. Więc teraz tak, aby teraz pokazać, jak ucinać geometrię. Więc tak, mamy takie narzędzie w, właśnie w module Sketcher jak przytnij krawędź, inaczej trim. Więc klikamy sobie to narzędzie i klikamy sobie na te krawędzie, których chcemy się pozbyć. Prosta sprawa. To powiedzmy teraz, żeby połączyć tę geometrię, to wydłużymy sobie te dwa dłuższe odcinki. I mamy tutaj takie narzędzie jak przedłuż krawędź, inaczej extend. No to zaznaczamy sobie, którą krawędź chcemy sobie wydłużyć i dokąd chcemy wydłużyć. Którą krawędź i dokąd. I to samo z drugiej strony. Krawędź do obiektu, krawędź do obiektu. Mamy wydłużone. Widzimy, że to nam tutaj działa. No to teraz chcemy tu znowu uciąć niepotrzebne, więc ponownie wybierzemy sobie przytnij krawędź w ten sposób, przytnij krawędź w ten sposób. I teraz zobaczcie, co się tutaj dzieje. Po pierwsze tak, musimy zadbać o relacje, których program tutaj nie widzi. Powiedzmy, rozjechała nam się tutaj ta krawędź, jest taka, można powiedzieć, po skosie, więc na przykład za pomocą relacji wiązania w pionie przywrócimy ją tutaj właśnie do pionu. To samo zrobimy z drugim odcinkiem. No i powiedzmy w ten oto sposób każdą, każdy tutaj element tego szkicu musimy sobie, że tak powiem, dopasować, odpowiednio związać i zwymiarować. I nawet nie mając tych łuków widzimy, że to no, wymaga trochę czasu w stosunku jakby do um, całości. W, przygotowanie szkicu wymaga wiele pracy. A chodzi o to, by zrobić to prościej. Dlatego nie będziemy podążać tą metodą, bo ona generalnie nam tutaj generuje bardzo dużo pracy. Zrobimy sobie to, ten zarys za pomocą tak naprawdę jednego narzędzia, które mamy tutaj w module Sketcher. A to narzędzie to polilinia, inaczej linia łamana i zobaczcie, jak łatwo tu będzie teraz ogarnąć. Mamy tutaj do czynienia z elementem, który z definicji jest elementem symetrycznym i to w dwóch płaszczyznach. Jeżeli mamy do czynienia z elementami, gdzie już z góry znamy geometrię, znamy cechy, starajmy się właśnie zastanowić się nad tym, żeby znaleźć te cechy, które ułatwią nam tworzenie modelu. Tak jest właśnie w tym przypadku. Żeby odtworzyć tą geometrię, wcale nie musimy rysować pełnego zarysu, pełnego szkicu tej próbki. Wystarczy nam tak naprawdę skupić się na tej tylko jednej ćwiartce. Resztę zrobi program. Zacznijmy jeszcze raz. Polilinia, idziemy sobie z zera i teraz zobaczcie, idę sobie po kolei, tworzę sobie zarys. No i teraz tu jest, można powiedzieć, troszeczkę trudniej, bo musimy sobie zrobić łuk, ale nie w ogóle nie musimy z tego narzędzia wychodzić. Wystarczy, że za pomocą klawisza M, jak mama, na, na klawiaturze będziemy zmieniać tryb pracy tego narzędzia polilinii. I w ten sposób możemy tworzyć łuki. Oczywiście nie w ten sposób, jeszcze nie w ten sposób, o w ten sposób. I teraz widzimy, w jaki sposób układa nam się zarys tego łuku. Na niebieskim, niebieskim kolorem, niebieską czcionką program nam podpowiada, pod jakim kątem tworzymy ten zarys. Aktualnie mam dziewięćdziesiąt stopni, więc sobie mogę to w ten sposób pociągnąć i sobie tutaj zamknąć. I mam pełną ćwiartkę próbki. Więc teraz nie pozostaje nic innego, jak nanieść potrzebne wymiary. No i przyjmijmy te wymiary, które ja tutaj przygotowałem. Powiedzmy, że długość całkowita to jest około dwieście czterdzieści milimetrów. Z racji tego, że tutaj mamy ćwiartkę, no to będziemy połową wymiarów się tylko posługiwać, czyli na długości będziemy mieli, prawda, sto dwadzieścia milimetrów, czyli coś w ten deseń. No to idziemy sobie dalej. Teraz tutaj szerokość tej próbki, gdzie będzie chwytana maszyna wytrzyma-, gdzie maszyna wytrzymałościowa będzie w szczękach chwytać ten fragment, no to powiedzmy będziemy mieli tutaj jakieś czterdzieści milimetrów. Te wymiary są jako orientacyjne, bo z tego co pamiętam norma wprost nie określa tych wymiarów, to wynika też z warunków po prostu badania. Najbardziej istotne są te wymiary L O, L C, wynikające z tego, aby to badanie przeprowadzić w sposób prawidłowy, no i B O jako szerokość próbki i A O jako mm, grubość próbki. No i teraz idziemy sobie tutaj do tych wymiarów, czyli też za pomocą wiązania odległości. Tutaj nadamy sobie połowę, czyli dwadzieścia milimetrów. No i teraz sobie utworzymy kolejny wymiar, niech to będzie wymiar właśnie L C, czyli sto dwadzieścia milimetrów, bo od tego wymiaru będą zaczynały się przejścia właśnie łukowe. Czyli skoro tak, no to tu musimy sobie dokładnie na tym odcinku zadać wymiar sześćdziesiąt milimetrów. No i teraz istotna szerokość tutaj tej próbki w miejscu jej rozciągania, czyli dwadzieścia milimetrów. No to na wymiarze damy sobie również połowę, czyli dziesięć milimetrów. No i teraz zobaczcie, że tutaj nam się coś, że tak powiem, porobiło niedobrego. Musimy zachować poziomość względem osi podłużnej, tej dłuższej symetrii tej krawędzi, więc wybierzemy sobie teraz relację wiązania w poziomie, klikamy sobie na tą krawędź i wszystko jest. Ale teraz uwaga, widzimy, że nie możemy tutaj w pełni zapanować nad wymiarem, ponieważ wkradło nam się tutaj automatycznie takie wiązanie prostopadłości, które teraz podświetliłem tutaj na kolor zielony, gdzie mam kursor. Skąd to wiązanie się wzięło? Ano wzięło się z tego, że jak zmieniłem modyfikatorem M sposób działania narzędzia linii łamanej, polilinii, to w momencie tworzenia tego, tego łuku program wykreślił sobie styczną, która jest prostopadła do zaznaczonej teraz tutaj podświetlonej na żółto krawędzi. I w ten sposób ten łuk sobie tutaj utworzył. Te drugie dziewięćdziesiąt stopni, wychodzi, wy, które wychodzi ze styczności, To już jest to jakby efekt tego, co obserwowałem z tym niebieskim napisem wymiarowania tego elementu w trakcie operacji. Więc żeby móc teraz ten łuk zwymiarować, musimy to wiązanie prostopadłości usunąć. I po prostu jak sobie przejdziemy teraz do lewego panelu wiązania, które tutaj widzimy w lewej stronie okna, mamy właśnie to wiązanie prostopadłości. I teraz, żeby namierzyć odpowiednie wiązanie, jak sobie klikniemy, to ono właśnie podświetla się na kolor zielony i stąd wiemy, że wybieramy właściwe wiązanie. No i sobie klikam prawym przyciskiem myszy, usuń, możemy skrótowo użyć klawisza Delete. No i teraz w tym, w tym momencie jesteśmy w stanie prawidłowo tutaj wykonać operację. Widzimy, że puściły nam wiązania punktów, więc możemy sobie teraz to wiązanie za pomocą wiązania zbieżności połączyć, czyli punkt z punktem, one nam się teraz ładnie skleją. No i to, co nam zostaje, to nadanie wymiaru. No i teraz dla przypomnienia mamy tutaj promień, niech będzie piętnaście milimetrów, troszkę za bardzo. Więc teraz przejdziemy sobie tutaj, wybierzemy sobie promień piętnaście milimetrów, określamy sobie tu, no i już mamy w pełni zdefiniowany szkic. I teraz zobaczcie, jaka jest przewaga tego rozwiązania nad tym pierwszym podejściem. Zobaczcie, że mamy w pełni zdefiniowany szkic, ponieważ widzimy, że zmienił kolor na zielony, zawsze do tego dążymy. To zobaczcie, że wymiary w ten sposób są poukładane, że zmiana któregokolwiek parametru przychodzi bardzo łatwo, gdybyśmy sobie chcieli względem normy zmienić sposób wymiarowania. Nawet gdybyśmy nie chcieli, powiedzmy, tego wymiaru, a na przykład gdybyśmy chcieli sobie zmienić i w ten sposób określać wymiar, nie ma najmniejszego problemu, robimy to w sposób bardzo, że tak powiem, łatwy. I no myślę, że o to głównie chodzi, aby w możliwie najprostszy sposób zmienić sobie próbki w zależności od potrzeb, które robimy. Na przykład, gdy chcemy, nie wiem, sprawdzić sobie taką próbkę analizą wytrzymałościową, a potem taki element fizycznie sprawdzić na maszynie wytrzymałościowej, więc, więc w ten sposób będzie to sobie tutaj działać. Powiedzmy, że wrócimy sobie do tego wymiaru sto dwadzieścia tutaj milimetrów. Tutaj mamy sześćdziesiąt, tak jak to było przygotowane. Dobra, mamy szkic, wychodzimy sobie teraz ze szkicu, no i musimy uzyskać bryłę, więc wyciągamy sobie na wartość, powiedzmy tak jak to było na szkicu cztery milimetry, no to będziemy mieli tutaj cztery milimetry i jest gotowe. No i co teraz musimy zrobić? No musimy zrobić lustro. Tylko tyle, że nie będziemy wykonywać tego lustra za pomocą już gotowej operacji odbicia lustrzanego, bo niejako lustro, tak odbicie lustrzane dla operacji możemy zrobić tylko raz. To znaczy, że dla tego pada możemy tylko raz zrobić lustro, no i w zasadzie koniec. Żeby zrobić kolejne lustro, musimy użyć już operacji lustra, które nam powstanie, ale operację lustra za pomocą lustra już odbić nie możemy. Takie jest ograniczenie.
Ale to nie oznacza, że nie da się tego zrobić, tylko musimy skorzystać z takiego fajnego narzędzia jak Multitransform, inaczej utwórz wielokrotną transformację. Jest to bardzo ciekawe narzędzie, które w przypadku FreeCADa pozwala na bardzo wiele pomocnych jakby rozwiązań, czy szybkich rozwiązań w modelowaniu elementów powtarzalnych, czy też zawierających elementy charakterystyczne liniowe, czy, czy kołowe, na przykład szyki wielokrotne. No i podobnie w tej sytuacji. Wybieramy sobie to naszą operację P A D, czyli to nasze wyciągnięcie. Klikamy sobie teraz na tą, na to narzędzie wielokrotna transformacja i zobaczcie, że pojawia nam się tak, kontener operacji, które chcemy za pomocą tego narzędzia odbijać, czy też tworzyć na nich te, multi, te operacje wielokrotne. I mamy tutaj transformację, czyli w jaki sposób będziemy te, ten obiekt tutaj nasz kształtować. I teraz wybieramy sobie pierwsze lustro, klikamy sobie właśnie w tym polu transformację prawym przyciskiem myszy i mamy tutaj takie polecenie dodaj transformację w odbiciu lustrzanym. No i teraz on tutaj nam sugeruje płaszczyzna jako pionowa oś szkicu. Ze swojej strony Wam podpowiem, że starałbym się unikać relacji pionowa oś szkicu, pozioma oś szkicu, bo w tym konkretnym przypadku nie dla każdego jest to łatwo jakby zrozumiane czy łatwo interpretowane. Myślę, że lepiej polegać na płaszczyznach, które możemy identyfikować na bazie układów współrzędnych znajdującego się w prawym dolnym rogu programu, czyli X Y Z, i bazując na odpowiednich płaszczyznach. Więc jeżeli chcemy teraz w ten sposób zrobić lustro, jak nam tu program podpowiada, to wybierzmy sobie płaszczyznę Y Z. W ten sposób jest to o wiele łatwiej identyfikowalne, również na bazie innych operacji, które będziemy w programie FreeCAD robić. Ok, mamy pierwsze lustro gotowe. Nie zamykamy tutaj działania tej operacji. Klikamy sobie kolejno prawym przyciskiem myszy znowu w tym polu transformację i znowu wybieramy sobie dodaj transformację w odbiciu lustrzanym, przy czym zmieniamy teraz sobie płaszczyznę, więc teraz wiemy, że potrzebujemy odbić nasz obiekt względem płaszczyzny X Z. Szukamy sobie płaszczyzny X Z, no i widzicie, że jak sobie teraz to zaakceptujemy, damy OK, no to mamy model gotowej próbki. I teraz jak chcemy to przekształcić, wystarczy, że przejdziemy do szkicu wyciągnięcia, klikniemy prawym przyciskiem myszy, edycja szkicu, wracamy do modelu, do, do, przepraszam, do szkicu naszej próbki, no i zmieniamy sobie wymiary tak, aby można to było szybciej poskładać. Zmienimy dość istotnie ten kształt, który jest oczywiście niezgodny w żaden sposób z normą, ale żebyście dobrze widzieli, jak to pracuje. Dajmy nawet tutaj więcej, niech się takie coś tutaj nam zrobi. Zaakceptujmy i widzimy, że program to szybko rozpoznaje, widzi, działa. Także w ten sposób błyskawicznie jesteśmy w stanie sobie zamodelować, przygotować model próbek, czy zgodnie z normą, czy tak jak nam się żywnie podoba, w bardzo szybkim tempie. No i na koniec widzimy, że tutaj też możemy taki rysunek próbki sobie przygotować.
który, który możemy gdzieś tam do jakiegoś prezentacji czy jakiejś pracy sobie później wkleić. Zobaczcie, że bardzo łatwo możemy generować P D F. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy eksportuj do formatu P D F, tworzymy sobie rysunek. No i jak sobie za chwilkę tutaj Wam pokażę, jak sobie włączymy P D F, no to widzimy, że rysunek jest idealnie, błyskawicznie odwzorowany z tego, co mieliśmy na szkicu, także z FreeCADa bez problemu możemy tworzyć również rysunki w formacie P D F, eksportować w dowolnym formacie. No oczywiście tutaj, aby dobrze była widoczność, to jest standardowy, standardowa formatka A cztery w pozycji poziomej. Oczywiście może niektórym się to nie spodoba, ale spokojnie, oczywiście wiemy, o co chodzi. Także możemy również formatkę zmienić tak, aby swój format przybrała. Tu możemy sobie zmienić, nie tu, możemy sobie to zmienić, uwaga. No tu powinno się zmienić, tylko teraz z niewyjaśnionych przyczyn nie widzę innych formatek. Widzimy tylko A cztery w formacie poziomym. Aha, bo tu mam odniesienie do cache, nie jestem, czyli do pamięci tymczasowej, tutaj nie jestem w stanie teraz wrócić może w ten sposób, jakbyśmy sobie teraz przeszli do TechDraw, utworzyli sobie nowy rysunek. No to teraz zaraz sprawdzimy, czy, czy teraz zmienimy sobie formatkę. O, mamy. Tutaj jest właściwe, więc możemy sobie bez problemu A cztery również zrobić oczywiście mm, jako wariant pionowy. No i wszystko się zgadza. Także tyle na ten moment. Mam nadzieję, że e, pomocny materiał, wiele można się z niego dowiedzieć, e, szczególnie w przypadku prostych elementów. Mam nadzieję, że pan Witold również sobie z tematem poradzi. W razie wątpliwości, pytań, uwag zapraszam do kontaktu bądź do sekcji komentarzy pod filmem. Za uwagę dziękuję, zapraszam na kolejny odcinek.